Sami jesteście sobie winni, nie powinniście byli rozpoczynać tego konfliktu. Trzeba było już wtedy podpisać odpowiednie umowy i by nie doszło do wojny. Zełenski nie akceptuje umowy przedstawionej przez administrację Trumpa, ponieważ ma już załatwioną kasę z innego źródła, ale o tym opowiem Wam na koniec. Trump żąda od Zełenskiego pięćset miliardów dolarów w postaci zasobów ziem rzadkich na terenie Ukrainy. I Trump chce jeszcze więcej kasy od Zełenskiego, co wynika z przedstawionej umowy amerykańskiej administracji. A oto warunki umowy z dwunastego lutego. Powstanie wspólnego funduszu inwestycyjnego, który by kontrolował kluczowe zasoby oraz procesy odbudowy Ukrainy. Poza tym pięćdziesiąt procent udziału U S A w zyskach wydobycia surowców i Stany miałyby mieć prawo do połowy przychodów z wydobycia zasobów mineralnych, ropy naftowej i gazu u naszego sąsiada. Poza tym prawo pierwokupu U S A, z którego Amerykanie mieliby pierwszeństwo przy zakupie eksportowanych surowców i możliwość przekazania tego prawa innym podmiotom oraz pełna kontrola na inwestycjach. Co jeszcze wpisali sobie w umowę e, Amerykanie? E, podległość prawa e, U S A, czyli umowa miała być regulowana przez prawo stanu Nowego Jorku e, bez uwzględnienia międzynarodowych zasad e, kolizyjnych oraz zrzeczenie się suwerenności e, przez naszego e, żółto-niebieskiego sąsiada. Umowa została sporządzona na czas nieokreślony, co oznaczałoby długoterminową kontrolę Stanów Zjednoczonych nad ukraińską gospodarką. A jeżeli by doszło do jakichś wątpliwości z jednej czy z drugiej strony, to w umowie jest również napisane coś o mechanizmie rozstrzygania sporów, które miałyby być rozstrzygane według zasad Międzynarodowej Izby Handlowej, oczywiście w Nowym Jorku.
Oznaczało to by, że długoterminowo w grę nie wchodziłyby miliardy dolarów, ale biliony dolarów zysku z tego właśnie dealu. I dlatego Komik nie zgodził się na podpisanie tej umowy. Głównie z powodu takiego, że było brak gwarancji zabezpieczenia bezpieczeństwa przez U S A na terenie naszych sąsiadów. Według Trumpa to właśnie amerykańskie inwestycje miałyby pełnić rolę zabezpieczenia Ukrainy. Trump jest biznesmenem i na pewno przeprowadził już sobie kalkulacje i wie o tym, że cały proces i obsługa wydobywania dóbr byłyby po stronie Ukrainy, a Stany po prostu by kasowały te zyski bez większego ryzyka. Bez wojska, bez mega inwestycji, ale jeżeli coś pójdzie nie tak, to stracą jedynie potencjalne dochody. Nie zapomnijmy jednak o tym, że to był pomysł Zełenskiego, żeby oferować Stanom Zjednoczonym zasoby ziem rzadkich za gwarancję bezpieczeństwa. A w polityce nie ma braci czy siostrzeńców, a za pomoc wystawia się po prostu fakturę. E, tak funkcjonuje wielka polityka światowa. E, to jest po prostu jeden wielki biznes. A Europa, wiadomo, nie gra już w lidze tego wielkiego światowego biznesu. I Polska oczywiście też nie będzie brała żadnego udziału w odbudowie Ukrainy i nie będziemy tam zarabiać dużej kasy jak inne wielkie kraje. Trzeba się po prostu do tego przyznać, że Ukraina przegrała tą, ten konflikt, tą wojnę i tym sposobem cała Europa przegrała i o losach tego kraju teraz zadecydują po prostu takie kraje jak Rosja i Stany Zjednoczone. Trump grozi teraz komikowi, że jeżeli on nie podpisze tej umowy, to jego kraj może stać się Rosją. Poza tym Trump nazwał Zełenskiego dyktatorem i powiedział, że on ma poparcie w swoim kraju jedynie na poziomie czterech procent. Nie wiem, skąd Trump ma tą liczbę, ale myślę, że poparcie Zełenskiego na pewno na Ukrainie spada, ale nie jest aż tak na takim niskim poziomie.
Trump mówił też o tym, że Europa i przedstawiciele Ukrainy nie zostali zaproszeni na spotkanie w Saudi Arabii i że to ich wina, ponieważ przecież mieli przez trzy lata czas do negocjacji, ale nie chcieli po prostu negocjować z Putinem. A teraz jak Trump za nich negocjuje, to oni są wielce obrażeni, że on ich nie zaprosił do stołu. Trump chce wywrzeć presję na Zełenskim do podejmowania korzystnych decyzji dla Stanów Zjednoczonych oraz on chce, aby doszło jeszcze w tym roku do wyborów na Ukrainie, a wyobraża on sobie, że już w maju tego roku może być, mogą być, mogą odbyć się wybory u naszych sąsiadów. Także Amerykanie są po prostu, Amerykanie są wkurzeni na, na Zełenskiego, że odrzucił propozycję dotyczącą pięćdziesiąt procent ukraińskich ziem rzadkich, do których dostęp miały być, miałyby uzyskać amerykańskie firmy zgodnie z prawem nowojorskim. Tymczasem Rosja i Amerykanie już działają, zgadzają się przywrócić personel ambasady w jednym i w drugim kraju, ustanowić ukrainowy zespół negocjacji pokojowych, a pierwszy krok to stworzenie mechanizmu, który ma zapewnić czy usprawnić komunikację i pozwolić rozwiązać konflikty pomiędzy stronami. Po obu stronach powstaną specjalne zespoły negocjacyjne, a następna kwestia dotyczy przyszłości po konflikcie, kiedy otworzą się nowe możliwości gospodarcze i inwestycyjne. Aby obydwie strony już teraz planują, jak mogą na tym skorzystać i gdzie mogą współpracować. Trump zamierza znieść sankcje położone na Rosję w razie pokoju oraz jest za tym, aby Rosja wróciła do G osiem. Poza tym dla amerykańskiej administracji jest oczywiste, że Unia Europejska w pewnym momencie będzie musiała zasiąść do stołu i zacząć negocjować, ponieważ Unia również sankcjonuje Rosję.
A Zełenski zgrywa pewniaka, mówi, że nigdy nie zaakceptuje e, żadnych rosyjskich e, ultimatów, a Stany sugerują, że Ukraina będzie musiała pogodzić się ze stratami e, właśnie terytorialnymi, e, ale jak na razie e, komik tego nie chce zaakceptować. Trump wychodzi z założenia, że konflikt należy jak najszybciej zamrozić, nawet jeżeli to by oznaczało, że Rosja po prostu na tym w jakiś sposób skorzysta. A jeżeli Putin nadal by chciał atakować i ruszyć na przykład na Polskę, to spotkałby się z odpowiedzią militarną właśnie Stanów Zjednoczonych. Przez co my jako Polacy możemy się czuć w miarę bezpiecznie. Oznacza to, że wojska europejskie miałyby pilnować zamrożenia konfliktu na Ukrainie, a na przykład Anglicy czy Francuzi są chętni, chcą tam wysłać swoich żołnierzy. Nasz premier mówi, nasz polski premier Rudy mówi, że w żadnym przypadku nie wyśle polskich żołnierzy do sąsiadów, nie mamy się czym martwić. Putin zgadza się również, żeby Ukraina dołączyła do Unii Europejskiej, ale nie zgadza się na to, aby żółto-niebiescy weszli do NATO. No i ciekawe jest, skąd aktor ma taką pewność, że Trump będzie z nim negocjował ponownie swoją umowę. I skąd Ukraina otrzyma właśnie wsparcie na lepszych warunkach. Zaraz wam o tym powiem, bo ciekawe jest właśnie, co powiedziała kilka dni temu niemiecka minister spraw zagranicznych na ten temat. Pani Baerbock oświadczyła, że Unia Europejska przeznaczy całe siedemset miliardów euro na pomoc Ukrainie, a oficjalnie szczegóły tego wsparcia miały być ogłoszone oczywiście dopiero po wyborach w Niemczech, ale ta pani nie jest za bardzo Inteligentna i jakoś jej to wypadło z ust. Także aktor bardzo dobrze grał swoją rolę na e, europejskim parkiecie i wynegocjował właśnie e, takie wsparcie w wysokości siedemset, siedemset miliardów euro, e, jakby bezwarunkowo. Także wygląda na to, że to europejscy podatnicy e, będą finansować odbudowę e, Ukrainy, a w Polsce po zakończeniu konfliktu na pewno będzie brakować rąk do pracy. Obecnie w Polsce pracuje legalnie czy nielegalnie, jakkolwiek, około milion Ukraińców. A Ukraina na pewno podejmie działania, aby ściągnąć Ukraińców do kraju, ponieważ ich siła robocza będzie potrzebna do procesu odbudowy tego kraju przez na przykład europejskie lub amerykańskie firmy, na pewno nie polskie. Także już niedługo tutaj na budowie w Polsce może zabraknąć pracowników, a nasz aktor będzie jeszcze bogatszy, Trump również, Putin będzie mógł robić interesy ze Stanami i z Unią Europejską. Wszyscy będą zadowoleni oprócz nas. Także Polska oczywiście nie skorzysta na zakończeniu konfliktu. Kraj, który przyjął, nie wiem, chyba dwa miliony Ukraińców. Pomagaliśmy im, daliśmy im swoje domy, mieszkania, żywność i tak dalej. Wspieraliśmy ten kraj przez te wszystkie lata, militarnie i tak dalej. A teraz nasza kasa przepadła, a nasi pracownicy też opuszczą Polskę, także będziemy mieli same problemy i zero kasy. Jak na razie to już nie ma nic do powiedzenia na ten temat. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A w Polsce, nie wiem czy słyszeliście, mają zamiar wprowadzić jeszcze na dodatek podatek katastralny. Film na ten temat podlinkuję Wam tutaj w tym miejscu. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to proszę dajcie nam łapę w górę, subskrybujcie nasz kanał i komentujcie proszę na temat. Bardzo mnie interesuje, co macie do powiedzenia. A jeżeli chcecie zafundować mi kawę, to link macie w opisie tego materiału. Dzięki już teraz za pyszną kawę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. A na dzisiaj życzę Wam, jak zwykle, przepięknego dnia. Hej!